Cześć, witajcie z strony M L G Kuba jedenaście w kolejnym odcinku z Undertale. I dzisiaj kontynuujemy przygodę w ruinach. Dojdziemy na górę. Nie zauważyłeś, że wyprzedaż pajęczynych wypieków w dół i w prawo? Skosztuj jedzenia zrobionego przez pająki dla pająków. Z pająków. Kanibalizm najlepszy. Łebet, łebet. Słyszałeś, że na F cztery możesz y, zrobić pełny ekran? Będę walić się tłumaczenie. Ale co oznacza F cztery? Fantastyczną czwórkę? To chyba nie o nas, gdyż widziałem maksymalnie trzy żaby w tym pokoju. Trudno powiedzieć ile najmniej. Łebet, łebet. Słyszałeś, że je, że jesteś dość łaskawy. Słyszałem, że jesteś dość łaskawy i jak na człowieka. Pewnie już wiesz, że potwory z-, u-, ubierają żółte imiona, gdy możesz ich oszczędzić. Co o tym sądzisz? To jest raczej przydatne. Pamiętaj, oszczędzanie to tylko odmowa walki z wrogiem. Może pewnego dnia będziesz musiał odmówić, nawet jeśli jego imię nie będzie żółte. Ej, to jest nawet fajne. Ciekawe czy... Dream, dream, motherfucker. Halo? Czy to tłusty krab? Nie, mówi Patryk. Właśnie zdałam sobie sprawę, że minęło trochę czasu, odkąd sprzątałam. Nie spodziewałam się mieć gościa tak wcześnie. Pewnie leży wielu, pewnie leży wiele przedmiotów tu i tam. Może je podnie-, może je podnieść, ale nie bierz więcej niż potrzebujesz. Możesz je podnieść. A, pewnego dnia zobaczysz coś, co ci naprawdę, coś ci się naprawdę spodoba. Będziesz chciał mieć na to trochę miejsca w kieszeniach. Hmm, okej. Oh shit, here comes this. Ale ja tutaj pamiętam. Jednakże chyba tutaj, o, o jest ten. Nie, tutaj jest em, przeciwnik, ale go, z nim nie będę gadać. Em, to pamiętam, że to w czasie robienia e, fan, takiego jakby moda do e, Undertale'a e, chciałem dodać chciałem dodać po prostu ten, e, żeby była taka, taka sekcja, której nie dało się absolutnie dostać i widać było, że to jest zablokowane w tej części. Ale Spadłem do dziury, teraz nie mogę z niej wyjść. Idę be... Idź beze mnie. Czekaj, duch mogą latać. Co? Nie? No cóż. Here comes the sun. Nie wiem, czemu tak mi się z tym, z takim... No. Eee, nie no, znowu. Nic lepiej. Aha, nie, nie mogę przejść dialogu, bo się pomija. Ale aż fajnie, że tak... No. Nie dotknąć go. To jest ten. Zły człowiek. O. I mamy nową rzecz. Rzecz. No, mamy wstęgę. A szkoda, że Toby Fox nie dał, dał takiego czegoś, żeby po prostu te wszystkie itemy widzie- były widoczne. To byłoby nawet fajne. O. Eee. Chwila, czy tutaj nie było otwarte? A nie, to było. I teraz ważna informacja, jeżeli tutaj... No właśnie. Uciekam, nie chcę, już nie chcę z nimi walczyć, mnie to nudzi. E, dobra. Tu ważna informacja, jeżeli... No, no właśnie, tutaj... Em, jeżeli nie, nie dotknie, jeżeli po prostu nie pojawi się dialog, e, że to jest... Nie. No szkur... Dajcie mi spokój. Przestańcie mnie prześladować. Nie, ja nie chciałem się uciec. Spieprzać. No, nareszcie. A no tak, czerwone. E, aż dość ciekawe to. Czy no nie wiem, to jest czerwone, tutaj było niebieskie, to tutaj czerwone i później będzie zielone. Ja, ja się nie dziwię, że ym, wielu ludzi zabija ich kwiat. To jest to. O! I think it is, tutaj jest zielone, bo to jeszcze jest inne.
Kurde, przestańcie mi robić, dawać więcej rzeczy do montowania, bo tutaj muszę dodawać jeszcze dźwięki. No nareszcie. O. No, to teraz idziemy tutaj. Tam jest Toriel na górze. Ja powiem jeszcze tyle. O, coś ciekawego. Łebet, łebet. Tylko między mną a tobą. Widziałem Toriel wchodzącą stamtąd jakoś chwilę temu. Nosiła jakieś artykuły spożywcze. Nie pytaj jej, do czego jej, jej posłużą. Nie, nie pytaj jej, dlaczego, do, do czego jej posłużą. Wszyscy jesteśmy zbyt nieśmiali, by z nią pogadać. Łebet. Aha, okej. Znalazłeś nożyk. Ale, ale cute tłumaczenie. Bandaż. A wolę nożyk. Nie wiem czemu będę chodzić z tym nożykiem, bo jeżeli... Ja powiem jeszcze tyle, mało osób na bank wie, ale... Oje, nie, chwila, daj się, najpierw powiem ten, przyznam swój dialog Toriel. Ojejku, zajęło to dłużej niż myślałam. O Jezus Maria. <laughs> I to, to, jak się tu dostałeś, moje dziecko? Czy jesteś ranny? Tak, jestem. Już, już. Uleczę cię. Nie powinnam cię zostawiać tak na tak długo. To było lekkomyślne, próbując się zaskoczyć w taki sposób. Ehm, cóż, zdaje mi się, że nie mogę już tego chować. Chodź, małe dziecię. Jezus Maria, Toriel sobie za dużo wyobraża. Okej. Widok tak słodkiego, czystego domu w ruinach wypełnia cię determinacją. Okej, nie skończymy to, jednakże powiem jeszcze krótką rzecz, więc ja... Na bank mało osób wie, przynajmniej spoza YouTube, przynajmniej osoby, które mnie znają na Discordzie, na bank, bo te osoby wiedzą, to na bank mało osób wie, że ja mam waifu. I waifu jest postać z Undertale'a, a raczej z jednego z A U Undertale'a. Jeżeli, jeżeli ktoś nie lubi oglądać i ma też talent, tak ktoś będzie rysować fanarty, to niech narysuje mnie i Story Swift Hare. Jeżeli ktoś nie wie, kto to za postać, to macie to na ekranie, chociaż nie wiem, jak ktoś może nie poznać postaci, która jest w Bad Time Trio. No ale kontynuujmy. Czujesz ten zapach? Niespodzianka! Zrobiłam gówno! Ja tak naprawdę upiekłam tofi cyn- cynamonowe ciasto. Pomyślałam, że może uczynić twoje przybycie. Chcę uczyć, chcę, żeby twój pobyt tutaj był jak najmilszy. Więc zostawmy wiem, ślimakowe ciasto na noc. Fuj, chociaż szczerze nie wiem.
Aż bym musiał zapytać mojego przyjaciela z Francji, jak sma- czy ślimaki smakują aż tak źle, bo nie wiem. Tak, mam takiego przyjaciela. I ten przyjaciel, jeżeli to ogląda, to może to będzie pewnie wiedzieć, że chodzi o niego. Okej. Nie przeczytałem co to ten dialog, ale no. Oto on. A, to, a pokój! To tutaj właśnie, to twój własny pokój. Mam nadzieję, że ci się spodoba. A teraz taka ciekawostka ma. Ehm, a, czekaj. Czy coś się tu pali? E, czuj, czuj się jak u siebie. Okej, teraz taka ciekawostka. Ten pokój jest dość ciekawy, ponieważ w nim, w nazwach w plikach tego pokoju jest Asriel Room. Tak. W plikach jest to nazwa Asriel. Jest ten, ten pokój jest nazwany Asriel Room. Jeżeli ktokolwiek nie wie o tym, to właśnie się dowiedział. Kurde, a szkoda, że tutaj nie ma tego, tych, tej muzyczki. O! Kolejna ciekawa rzecz. E, źle jest ustawiony ten... O, znalazłeś kawałek tofi cyjanowego ciasta. O, fajnie. Miam, miam. Czy, czy w szafie jest ktoś? Nie? Okej. Okay. E, poznajdywajmy trzy informacji. Musimy jakimś cudem znaleźć. To pamiętnik Toriel. Przeczy przeczytać zakreślony fragment? Czy też fragment? Czemu szkielet szuka sobie przyjaciół? Ponieważ odczuwa samo... Odczuwał samot... Samotkno... Samot... Ktoś. Aha. Reszta strony jest wypełniona żartami podobnego kalibru. <laughs> No słaby ten żart był. Zdecydowanie większy niż pojedyncze łóżko. To encyklopedia podziemnych roślin. Otworzyć. Pałka. Gatunek rośliny zimowo-wodnej. Z brązową, długą niełupką. Niełupką chwila. Pałka! A czy to nie jest ta normalna pałka, wiecie? Um, nie wiem, jak to się nazywa, to nawet jak teraz po tym jak to nagram, wpiszę sobie to w Google Grafiku i wam to przedstawię na ekranie, ale to chyba o to chodzi. Znany bardzo po... Znany bardziej powszechnie jako parówka wodna. <laughs> Jezus Maria. X D. To encyklopedia później, nie, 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 to już myślałem, myślałem, że coś innego będzie, ale to jest to samo. Ehm, zaglądam do środka. Skandal! To szuflada skarpet Toriel. <laughs> O mój Boże, co to było? Taki skandal! Myślałem, że ja nie wiem, czy to, to jest przesada trochę.
Skandal! Ach, kaktus przy-, prawdziwie największy tsundere ze wszystkich roślin. O Jezus Maria, nie. To tłumaczenie jest dobre. To tylko zwykłe wiaderko. Pełne ślimaków. The fuck? To jest kosz na śmieci, nie wiaderko. Chociaż nie wiem. O. A tu co? Pokój pod remontem. Pewnie to jest łazienka albo no nie wiem. No raczej łazienka, bo pokój Asgora by to nie był. To ty! Jej! Znaleźliśmy siebie! <laughs> Okej, dobra. Idziemy porozmawiać z Toriel albo... Nie. Nie wiem. Gotta go fast. Witaj, Toriel. Mam dla ciebie pierwsze zadanie. O siema. Już wy wstałeś? Z tego co widzę. Em, chcę, żebyś wiedział, jak bardzo cię się cieszę, że mam kogoś przy sobie. Jest tutaj tyle książek, którymi chciałabym się podzielić. Chcę ci pokazać moje ulubione miejsce do łapania robaków. Animal Crossing be like. Przygotowałem też program dla twojej edukacji. Lekcje! Może to być dla, być dla ciebie zaskakujące, ale zawsze chciałam zostać nauczycielką. W sumie, może to nie jest aż tak zaskakujące. Ja ci powiem szczerze tyle. Po, po Deltarune, który nagrałem, znaczy zrobiłem z tego live'a wcześniej niż z Undertale'a zacząłem serię. Wi- to jest wiadome. Jednak, że cieszę się, że mam tu ciebie. Och, coś chciałeś powiedzieć? O co ci chodzi? Kiedy mogę wró- iść do domu? Co? To, to teraz jest twój dom. Ym, chcesz posłuchać o książkach, które właśnie czytam? Nazywam to siedemdziesiąt dwa zastosowania dla ślimaków. I nie wiem, co ty na to? Nie, nie. Ja, jak opuścić ruiny? Ym, co powiesz na ciekawe fakty o ślimakach? <laughs> Nie, nie. Fuck no. Widzieli, że ślimaki robią okropne sznurówki? Co? Interesujące. Jak opuścić te pieprzone ruiny? Muszę coś zrobić. Zostań. Wracaj tu, głupia krowo! Okej, let's do this.
Chcesz wiedzieć, jak wrócić do domu, czyż nie? Ale właściwie przed nami znajduje się koniec ruin. Jedyne przejście do reszty podziemia. Mam zamiar je zniszczyć. O ty, o ty głupia krowo. Nikt nie będzie już mógł stanąć, stąd, mógł stąd wyjść. A wejść? A teraz bądź dobrym dzieckiem i wróć na górę. Fuck off! Nie ma mowy. Muszę spotkać Sansa i mu w ryja dać. Każdego człowieka, który tu spadł, spotka ten sam los. Chwila. A, wie, a wiecie, jak wczoraj wyglądało to w Undertale Yellow? Bo co najlepsze to w Undertale Yellow absolutnie nie dostał się on do drzwi i nawet Toriel go nie... Za, wiecie, Toriel go spotkał na samym początku, a później już niestety się to skończyło, więc... Czy to oznacza, że Toriel zmienia historię lub po prostu fangamy zapominają o tym szczególe? To na szczęście nie widać, ale mi tutaj pokazuje, że ktoś gra teraz w grę na Steamie. Przychodzili, odchodzili, umierali. Na, niewi-, naiwne dzie-, dziecko. Jeśli opuści ruiny, on, Asgore, zabije cię. Jeżeli jestem taki, jeżeli nie jestem takim pro jak, jak sądzę, to nie zabije mnie. Jestem jedyną osobą, która cię ochroni, rozumiesz? Idź do pokoju. A fuck off! Nie próbuj mnie zatrzymy, zatrzymać. To twoje ostat-, ostatnie ostrzeżenie. Pe- Strzelę jej kiedyś w ryj. To, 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 co? Co chcesz? Tak bardzo chcesz wyjść? Tak. Hmm. Hmm. Pff. Jesteś dokładnie taki jak inni. Jesteś tylko jed-, jeden, jeden sposób, by to rozwiązać. Udowodnij. Udowodnij, że jesteś wystarczająco silny, by przetrwać. Ktoś zgasił światło. Oh shit! Here comes walka z Toriel. Pogadaj. Nie mogłem wpaść na roz... Fuck, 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 fuck. O. Ale to nie jest takie... Pogadaj. Ponownie próbujesz wymyśleć, co powiedzieć, lecz... Fuck, fuck! Ej, to jest trudne. Nie, to nie jest trudne, ale trochę też... Pogadaj. Ironicznie roz rozmowa nie wydaje się być rozwiązaniem tej sytuacji.
Eee, P T W cukierek. E, to jest... Jezus Maria, to jest... Nie jestem tak, jestem nubem jednak. Ironicznie, rozmowa nie wydaje być się być rozwiązaniem tej sytuacji. No, dobra! Ale ja wiem o tym, że, ta, że to jest dobry pomysł. Ironicznie, rozmowa nie wydaje się być... E, a nie, czekaj, czekaj, czekaj! Ja jednak pomyliłem się, patrzcie, bo zapomniałem, czekajcie, zjem cukier. Fuck! Ej! Zapomniałem o tym, że tutaj absolutnie nie ma używać się tego... Ty, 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 ty! Ten... Ej, teraz już też łatwiej! Bo patrzcie, tam ten ruch, który Toriel tam używa, to po prostu jest... Fuck, nie! Ten ruch wrócił! Te, ten, te, te, ten... Rzecz! Patyk! Walnąłbym cię patykiem, Toriel. Gdzie to brzmi? Co ty robisz? Gówno! trzy zero! Aha, dzięki. Atakuj albo uciekaj. Jak ja mam uciekać? Przecież to jest walka z bossem, a nie... A nie walka z przeciwnikiem. Nie mogę uciec, wiesz o tym? Co chcesz udowodnić w ten sposób? Gówno. Walcz albo wyjdź! Nie. Pokażę ci, głupia babo, że walka to nie, tylko, to nie jest tylko rozwiązanie. Okej, używam ciasta! A teraz żryj paszę won. Żryj paszę. Przestań! Stop it, get some help. Najlepsze moim zdaniem jest i tak ten atak. Przynajmniej nie lubię żadnej krzywdy. Nie patrz się tak na mnie. Spojrzę się na ciebie i... Fuck, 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 fuck. Idź stąd. Fuck off. Toriel must die. Kropka. Fuck. <laughs> Ciekawe jest też, że jak zabije się, jak się zostanie zabitym przez Toriel, to ona wtedy się bo... Takie, o Jezu, co ja zrobiłam? No co za idiotka. O, jeszcze staję, boj! Ja boj, daj mi nic, nie chcę. Wiem, że chcesz iść do domu, ale...
Ale proszę, wróć na górę. Obiecuję, że dobrze się... Wiem, że nie mamy wiele, ale... Możemy mieć tutaj miłe życie. Dlaczego to tak komplikujesz? Bo lubię. Proszę, idź na górę. Fuck off. Haha. Żałosne, czyż nie? Nie mogli ocalić nawet jednego dziecka. Nie, nie rozumiem. Nie byłbyś szczęśliwy, będąc tu uwięzionym? Ludzie są bardzo małe, gdy tylko do nich przy, przywykniesz. To nie było... było ob, to nie byłoby odpowiednie dla ciebie dorastać w tym takim miejscu. Moje oczekiwania, moja samotność i mój strach. Dla ciebie, moje dziecko, odsunę je na bok. Jeśli życzysz sobie opuścić ruiny, nie będę ciebie zatrzymywać. Jednak gdy wyjdziesz, proszę, byś nie wracał. Ach! You son of a bitch. Mam nadzieję, że rozumiesz. O, to jest cute. Ale i tak, nie lubię Toriel. Żegnaj, moje dziecko. Czas chyba zrobić baraninę. <laughs> Nie, ja pamiętam, że na takim jednym R P kiedyś e, powiedziałem coś takiego, że ch- chyba zrobię kogoś, z kogoś baraninę, nie, albo coś takiego. Nie pamiętam już. To jest bardzo stare i tak fajnie tutaj, bo teraz jesteśmy w części z tego, z trailera Undertale'a. Szykujcie shotguny, strzelamy w Flowey'ego.
Sprytnie, bardzo sprytnie. Myślisz, że jesteś mądry, prawda? Na tym świecie zabijasz albo jesteś zabijany. Więc miałeś możliwość zagrania według własnych zasad. Off oszczędziłeś życie tej jednej osobie.
I nie tylko tej jednej! Te postacie z ruin też są ważne, więc zamknij ryj, Flowey.
Hi, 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 hi. Założę się, że czujesz się świetnie. Tym razem nikogo nie zabiłeś. Lecz co będzie, jak trafisz na bezwzględnego zabójcę? Umrzesz i umrzesz i umrzesz jeszcze raz!
Aż wymęczysz cię próbowanie.
Co wtedy zrobisz? Zabijesz w pełni frustracji, czy też poddasz się kompletnie na tym świecie? Zostawiając mnie
dzie dzieciwco, dziedzictwo
i moc do kon- jego kontroli. Jesteś księciem przyszłości tego świata. Nie martw się, mój mały monarcho, mój plan nie jest królestwobójcą. To jest o wiele bardziej interesujące.
Haha, beka! I takie nara. O Jezu. Undertale! Wykonał Toby Fox. I to się nazywa dobre przejście na drugi chapter. No. Witamy w Snowdin, jednym z najpopularniejszych miejsc na ziemi. A raczej pod ziemią. Okej, to zaraz spotkamy tego najbardziej znanego bohatera Undertale. Wiecie kogo, czyż nie? The fuck? Okej, ja tutaj widziałem, jak się nagle ten patyk zmienił. Nie wiem, czy to jakiś błąd, czy co. Aha, już widziałem Sansa nawet. To spoko. Szkoda, szkoda, że nie ma sprintowania. Człowieku, czy ty nie wiesz, jak się witać z nowe, jak witać nowego kumpla? Odwróć się i uściśnij moją dłoń.
Wow! How original!
Hehehe, stary trik z poduszką pierdziuszką w ręce. To zawsze jest śmieszne. Szkoda, że ja tego nie słyszałem, bo ja mam star- bo ja ten mam polskie tłumaczenie, które usuwa wszystkie dźwięki. Hehehe. W każdym razie jesteś człowiekiem, tak? Wspaniale. Jestem Sans, szkielet Sans. Tak w sumie mam teraz stać w- na straży i w- wyp- wypart- wpatrywać ludzi, ale no wiesz, jakoś mnie to nie ciągnie. Pojmywanie ludzi. Za to mój brachol, Papyrus, to fanatyk polowania na ludzi. Hej, tak w sumie on chyba tam jest. Ale to dowiemy się w następnym odcinku, bo tak chcę. To nara!